Podejmować decyzje w sprawach ważnych. Powiedział poseł do Parlamentu Europejskiego Andrzej Grzyb podczas obchodów Święta Ludowego w powiecie wolsztyńskim. Europoseł poruszył także temat polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, która może zostać przeprowadzona w sposób sprawny i nieuchybniający Polsce tylko przy zgodzie wszystkich partii kandydujących do parlamentu w najbliższych wyborach.
Ten rok wyborczy, w którym to przedstawiamy swoją również ofertę programową, jest również rokiem, w którym Polska będzie przechodziła swoisty sprawdzian. Ten sprawdzian wynikający z naszej obecności w Unii Europejskiej, w której to od 1 lipca bieżącego roku będziemy przewodniczyli. Można powiedzieć, że to tylko pół roku, ale kolejne pół roku polskiego przewodnictwa w gronie państw i narodów Unii Europejskiej pojawi się dopiero za lat 15. Więc tym większa jest odpowiedzialność wszystkich ważnych parlamentarnych partii politycznych, żeby umiały w sposób roztropny, rozsądny, przewidywalny, mimo kampanii wyborczej, tak prowadzić ten dialog zarówno ze społeczeństwem, jak i w mediach, aby nie spowodować złego obrazu Polski w skali całej Europy.
Zatargi nie pozwalają na właściwe rozwiązanie niektórych ważnych dla kraju spraw. Jako przykład podał niedokończony temat dotyczący zarządzania polskimi lasami. Czy mają stać się one częścią finansów publicznych, czy przekształcić się w Państwowe Gospodarstwo Leśne. Europoseł podkreślił, że z tą drugą wersją rozwiązania problemu zgadza się Polskie Stronnictwo Ludowe, jak również i polscy leśnicy.
Naszym obowiązkiem jest uświadamianie, przekazywanie informacji, co Polska zawdzięcza Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. I tak, w Konstytucji, to co dzisiaj jest istotne, w artykule 20, tylko przez upór PSL-u zapisaliśmy, że podstawą ustroju gospodarczego jest społeczna gospodarka rynkowa. Nie tak jak którzy dzisiaj mówią, gospodarka wolnorynkowa, społeczna gospodarka rynkowa. Najpierw człowiek, praca, a później kapitał, a nie kapitał, a później wszystko inne. To jest też nasza istota. I jak mówimy o polskim chlebie, o rolnictwie, tylko dzięki PSL-owi mamy zapisany w Konstytucji artykuł 23, gdzie jest podane, że podstawą ustroju prawnego jest gospodarstwo rodzinne. I to jest w praktyce już stosowane.
Na tej roli młodej duszy pieśni grały, To, co serce smuci, boli.
A także odznaczenie Złota Koniczynka przyznawane za zasługi dla ruchu ludowego.